Nauczanie domowe. 3 października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 10, wersety od 17 do 20. Wróciło 72 z radością mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. W metodzie pracy Szkoły Nowej Ewangelizacji jest codzienne podsumowanie działania, na przykład dnia kursowego, z pytaniem, co można zrobić lepiej. Oczywiście taka narada na koniec dnia to nic nadzwyczajnego w tym znaczeniu, że w wielu miejscach, instytucjach i działaniach się to stosuje. Jest jakaś ocena całościowa, podliczenie, ewaluacja, weryfikacja czy zaopiniowanie. Każdy może zrobić to w inny sposób. Ale widzimy, że to samo się dzieje w Ewangelii i Jezus stosuje tę metodę. Na koniec działania podsumowanie. W codziennym, naszym, takim chrześcijańskim, katolickim podejściu może to być rachunek sumienia, czyli zebranie na koniec dnia wszystkich swoich działań. Jak to wyglądało u apostołów? Oni przynoszą do Jezusa całe to dzieło. Każde swoje poruszenie, każdą modlitwę, każde działanie i widzimy każdy sukces. Rachunek sumienia, więc to przyniesienie do Jezusa tego, co się wydarzyło. Przynosimy tutaj, jak to widać po apostołach, swoje także radości, nie tylko swoje klęski, nie tylko swoje niedoskonałości i potknięcia. Chodzi o to, żeby w rachunku sumienia znalazło się to wszystko w rękach Jezusa, ale my też byśmy widzieli, co było dobre, a co było słabe tego dnia. Co można zrobić lepiej? Jak to jeszcze bardziej po Bożemu uczynić? I widać wyraźnie, że Jezus właśnie w tym kierunku prowadzi całe to spotkanie, całe to podsumowanie. Pokazuje nie tylko zjawisko, bo na tym skupili się apostołowie. O, duchy nam się poddają, wyrzucaliśmy złe duchy z ludzi. Jezu, naprawdę to, co mówisz, działa. Ewangelia jest mocą. Nasze słowo ma znaczenie. Nasza modlitwa jest skuteczna. Widzimy to na własne oczy.
Jezus jeszcze raz podkreśla, nie na zjawisku się skupcie, tylko zobaczcie całość. Najpierw Jezus pokazuje walkę duchową. Widziałem szatana jak błyskawicę. Jezus chce powiedzieć, Bóg obserwuje całą walkę. Bóg jest ponad tą walką między nami a szatanem. Ponad, czyli nad wszystkim czuwa. Pod okiem Boga dokonuje się to właśnie zwyciężanie, to wyrzucanie zła z tego świata. To Bóg jest tym, który nad całością ma swoją pieczę. I dalej, dzięki temu właśnie, że tak się dzieje, my jesteśmy wyposażani. Dzięki tej Bożej opiece możemy stąpać po całej potędze przeciwnika, po wężach i skorpionach, jak to w obrazie pokazuje Jezus. Czyli naszym zadaniem nie jest ucieczka, cofanie się, lęk, ale właśnie pójście z odwagą po to, żeby zwyciężać, żeby przełamywać wszelkie opory, żeby niszczyć wszelkie zło, żeby wyrzucać to, co niewłaściwe z naszego serca, z naszej rodziny, z naszego środowiska, a z naszego miasta. Do tego posyła Jezus swoich uczniów. I ci, którzy są uczniami, otrzymują właśnie takie wyposażenie. Co ważne, też taką świadomość, że to ja jestem tym, który został do tej walki powołany, zaprawiony, wyposażony i posłany. To jest moje miejsce, to jest moja rola. Rachunek sumienia to świadomość, że ja mam zwyciężać zło, że ja jestem do tego wezwany, że ja jestem do tego wyposażony, że ja mogę to zrobić. Nie tylko co mi się udało. To jest wezwanie. Każdy rachunek sumienia powinien być swojego rodzaju powtórzeniem tej głównej motywacji. Ja w imię Boga kształtuję siebie i świat. Ja w imię Boga mam przynosić owoc. Właśnie taki. I to pierwszy element, który Jezus koryguje. A drugi to ten, co jest źródłem radości. No właśnie też nie te zewnętrzne, jakieś zjawiskowe wydarzenia, ale to, co jest istotą. Relacja z Bogiem. To, że nasze imiona są wpisane w Księdze Życia. To, że Bóg ma nasze imiona na swojej dłoni. To, że naszym przeznaczeniem i celem jest Królestwo Niebieskie. To jest źródło radości.
Jezus nie przeczy emocjom. Jezus nie mówi, och słuchajcie, nie wolno wam się cieszyć, bo katolicyzm to jest takie smutne kroczenie ze zwieszoną głową. Nie, Jezus mówi, cieszcie się. Tak właśnie. Macie się cieszyć. Ma być pełna radość w waszym sercu. Ale źródłem tej radości jest relacja z Bogiem, jest bliskość z Bogiem. I to jest główny powód, dla którego my jako ludzie realizujemy swoje człowieczeństwo, również w tej tutaj akurat emocjonalnej sferze. Rachunek sumienia. Spotkanie z Bogiem, który błogosławi naszym zwycięstwom po to, żebyśmy jutro jeszcze bardziej zwyciężali.